Yo, siemaneczko, to znowu ja i bez zbędnego e, gadania zaczynamy. Płacimy pieniążki za spanie, żeby nikt nas na ulicy nie okradł. Który mamy level dwudziesty trzeci, więc zaczynamy kolejne walki. Ten se poty wypił, ale dużo mu to nie dało. Ty, nie podskakuj. Teraz już goście są silniejsi niż kiedyś. Nie walę wszystkich na hita. Hmm. Ciekawe. Mhm, czyli chcesz się bawić w czary? No właśnie. Nie radziłbym. A tak przy okazji siemanko wszystkim, którzy mnie oglądają oczywiście. Mam nadzieję, że mnie oglądacie. <laughs> Dobra, kolejny double round. Dobra, pochwalmy się tego ludziom. Zaraz będą bardzo szczęśliwi. Okej. Teraz możemy mu walnąć powera. Mocny, całkiem, całkiem mocny. Lecz nie tak mocny jak ja. Ech. Dwa staminy dostaliśmy. Świetnie. Zaraz nam się levelik wbije. To było piękne. Oj, przepraszam, kowala. Zleję go, zleję go, zleję go. Zleję go, zleję go. Wreszcie nowe buciki, będziemy jakoś wyglądali. O, to jest jedna z moich bardziej ulubionych zbroi.
Chodź. Ręka tak, ona jest taka, taka fajna. Nie ma lepszych. Nie. I hełm jest taki rycerski. I tarcza. No. Jeszcze z tym toporem tak fajnie wyglądamy. I tornament. Jestem na końcu, no weź. Spal się. Co mi krzyczysz? Co mi krzyczysz? Dobra. Bum. Bum. Podobny do mnie jesteś, lecz inny. Bo jestem mocny. Okej, walczymy dalej. Trochę mnie złości, że później te tornamenty będą tak długie, że cały odcinek będzie schodził na jeden tornament. Bo będzie, nie wiem, na przykład ich pięćdziesiąt tych gości. O ty dziodzie. <laughs> Tak się kończy. A spróbujmy użyć naszej mega mocy takiej. O. Musiałem zasnąć. No nie no. Ty głupku jeden, mszczesia. Ja ci chciałem tak fajnie. O, będę pierwszy, haha. No, czemu ty mnie trafiasz, a ja ciebie nie?
Giń. O, zbroja mi się zregenerowała. Duch. No nie padaj ty. Kłykiem cię załatwię. No dziękuję. Już, już całkiem daleko jesteśmy. O. Przykro mi, proszę pana. Tak to bywa. Pięknie. No raczej nie pięknie, no ale pięknie w znaczeniu, że wygrywamy. Blok. Ja ci dam blok. Blok to jest w Minecrafcie. Czemu nie trafiam powerem cały czas? Czemu mam tylko trzydzieści sześć procent powera? Dobra. Come on. Kurczę. Ja też coś takiego umiem. Proszę. Pieczemy sobie. Kto teraz? Nie. Coś... W... E, bo prawie ma takie długie jak ja. Jakiś Zeus dziwny. Lecz zaraz to ja nim będę. Bum. I co mi takiego zrobisz? Mhm. U ty. Mocny jesteś. Uff. Tak. Tu, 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 tu. Zleję go, zleję go, zleję go. Zleję go, zleję go, zleję go. Jakieś nowe zaklęcia mamy? Mamy Kolosus. A i to, to co, co tamten miał, że się tak powiększa i w ogóle, lecz ja zbieram na taki deszcz meteorytów, na jeden z najlepszych ataków.
Założę się, że nie możemy nic kupić. Oczywiście, level trzydziesty, no nie. To będę miał tyle tego wbijać. O matko. Dobra. No ale to by było w tym króciutkim odcinku na tyle. Pokonaliśmy jednego bossa, więc jest spoczko. Więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!